Witam serdecznie. Dzisiaj kilka słów na temat masażu transbukalnego i nie tylko. E, chcę powiedzieć, że mamy w salonie nową adeptkę e, pięknego zawodu kosmetologa, czyli e, uczennicę po prostu, która jest na pierwszym roku kosmetologii. E, zapalona dziewczyna, która jest prześliczna, prze, przeambitna, przybywa do nas na praktyki, no i patrzy z zachwytem i zapałem na to, co ja robię. Przypominam sobie, jak byłam w jej wieku i patrzyłam na moją pierwszą pracodawczynię, która była oczywiście ode mnie starsza i która już miała swoją, swoje doświadczenie i swoją ilość pracy. I chciałam być taka jak ona i chciałam szybko to wszystko wchłonąć. I w ogóle zawsze chciałam wszystko szybko. Generalnie obiecałam Wam, że będę takich kilka elementów ze swojego doświadczenia życia tutaj Wam przytaczać. I właśnie ja jestem szybka, chcę wszystko szybko, chcę mieć, chcę czuć, chcę posiadać. I zawsze zazdrościłam lepszym ode mnie. Zawsze. Nigdy nie doceniałam siebie. Yy, nawet i dzisiaj, mówiąc do mojej menadżer w salonie, jak to słuchałam świetnego podcastu na temat Hawkinsa, nieżyjącego już jednego z najlepszych naukowców na świecie, jego ucznia, który był jego bezpośrednim takim, taką prawą ręką, uznawany jest dzisiaj za najlepszego, najmądrzejszego człowieka na świecie. Słuchałam go z zapałem, stwierdziłam, Boże, jaka ja jestem maluczka przy nim. Co ja wiem? Marzyłoby mi się wszystko wiedzieć, być omnibusem i na zadane pytanie zawsze mieć odpowiedź. Asia moja tak się zastanowiła nad tym, co ja mówię i znowuż wyszło na to, że ja nie doceniam siebie. Tak szybciutko się zreflektowałam i myślę sobie, no dobra, ale Hawkins nie umiał masażu transbukalnego. A tam pomijam, że nie umiał kobido czy masażu mioplastycznego, nie był taki jak ja z tym, co ja wykonuję. Kurczę, poczułam się lepiej. Na to wszystko przyszła dzisiaj ta uczennica i była świadkiem kilku zabiegów, między innymi właśnie tego doskonałego masażu transbukalnego. To jest masaż fizjoterapeutyczny dedykowany typowo bruksizmowi, dedykowany wszelkim zmianom, takim nerwobólom, zmianom neurologicznym, porażeniom mięśni, porażeniom nerwów. No właśnie mam panią, z którą pracuję właśnie na takim porażeniu mięśnia trójdzielnego, która na wskutek pewnych zapaleń doznała takiego porażenia i pracujemy tym masażem transbukalnym. Słuchajcie, jak patrzyłam na tą dziewczynę, jak ona reagowała podczas tych wszystkich ruchów, a jest to masaż naprawdę nie tylko trudny, nawet bardzo trudny, jak również masaż Mocno angażujący mnie samą. Wykonuję go techniką doktora Sergieja Szurewicza, którego gorąco pozdrawiam i którego bardzo cenię. To on jest autorem tego masażu, który go opracował. No i ja go oczywiście wykonuję. Wiadomo, że każdy terapeuta będzie to inaczej troszeczkę przedstawiał. Natomiast dziewczyna patrzyła za, za takim tchem, z otwartą buzią i potem mówi: Pani Alicjo, to jest niesamowite, jaką Pani ma wiedzę, co Pani potrafi, jak te ręce chodzą, ile jest tych ruchów tutaj i w ogóle jak to wszystko wyglądało. Ja w ogóle nawet nie wiem, kiedy Pani ręce wyciągała, kiedy była górna na dole, dolna na górze, kiedy się one wymieniały, kiedy te ruchy były takie właśnie dynamiczne, kiedy się przeprocesowywały, bo jest tak dużo ruchów, które tam występują, bo to są ruchy odwodzące, przywodzące, tonujące, asynchroniczne, synchroniczne, przede wszystkim też i atroficzne, i takie ruchy mięśniowe, wyciszające, liftingujące. Bardzo dużo, to jest taki do dwóch godzin masaż. I ta dziewczynka też mi uświadomiła, kim jestem. Masaż transbukalny i nie tylko, bo tak, dedykuję ten odcinek. Słuchajcie, nie trzeba słuchać Hawkinsa ani wszystkich wielkich tego świata, żeby się dopiero poczuć lepiej, czy nie trzeba się w ogóle porównywać i zastanawiać się nad tym, czy jesteśmy gorsi, dlaczego tacy jesteśmy. A ja tę tendencję jednak mam. I znowuż przychodzi ktoś i mówi, że jest fantastycznie, docenia, po prostu pokazuje moje mocne strony, moje mocne konie. Bądźcie sobą, doceniajcie się na co dzień, cieszcie się z małych, drobnych rzeczy i cieszcie się z tych sukcesów, z czegoś uśmiechu, z tego, że komuś pomożecie. Nie idźcie na ilość, idźcie zawsze na jakość. Tego Wam z całego serca życzę. Masaż transbukalny w moim wykonaniu też jest masażem premium. To jest masaż, na który gorąco zapraszam każdego z Was. Oczywiście szkole również w moim wykonaniu, w mojej technice z tego masażu, pod innym w ogóle tytułem. Natomiast jest to masaż fizjoterapeutyczny, dedykowany osobom potrzebującym, po porażeniach, mającym problem z bruksizmem, ze szczelaniem na zębach, właśnie z takim zgrzytaniem. Czy my nie jesteśmy fantastyczni, wspaniali, ci, którzy przynoszą ulgę innym? Czy my musimy się porównywać i zastanawiać się nad tym, czy jesteśmy na tyle dobrzy, żeby ktoś to docenił? Docencie się sami. Tego Wam życzę z całego serca.